Witam serdecznie. Dopiero co przyjechał nowy wzmacniacz Pioneera, model VSX-527K. Zobaczmy, co jest w środku. Przed chwilą to właśnie go otworzyłem. Mamy tak, mamy pilot, no, całkiem spory. Całkiem nieźle to wygląda. Sorki, musiałem przeczyścić kółko. Akcesoria. Co mamy z akcesorii? Baterię do pilota. Świetnie. Może to po prostu wyciągniemy gdzieś. Sobie to kładę na ławę. Co mamy? Płytka z softem, podejrzewam, jakimś. Mamy tu jakieś kabelki. Chyba to jest kabelek antenowy, ale jeszcze nie jestem pewien, do czego on służy. Później się zorientuję w instrukcji. Wygląda na jakiś audio coś raczej. Może ten mikrofon. Zobaczymy. Dalej. Antena. Standardowe wyposażonko. O, kolejna antena FM. Tak mi się wydaje. Bla, bla, bla. Podłączenie głośników. No i instrukcja obsługi i gwarancja. Dobra, ok. Zobaczmy teraz naszego potwora, jak wygląda. Na chwilę odłożę kamerkę. To nie jest takie proste wyciągnąć go stąd. Okay. W porządku. Wydostałem, a więc sprawdźmy, czy coś jeszcze nie ma w środku. Jest jeszcze kabel zasilający. To jest akurat angielska wtyczka, także dobra, pudełko możemy odstawić. No dobra, spójrzmy.